Steve'a.
Siemanko, z tej strony Szczurek.pl2 i dzisiaj po raz drugi jest ze mną...
Ja, czyli K4, P4, S, K, Y,
No i inaczej Kacper. Dobra, Kapi, mów, która ręka, chodź na San Andreas, jak się uda. Dzisiaj jesteśmy na Surviwal Games.
Y. Gdzie to jest? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj, Kapi, tutaj. Ktoś na San Andreas, San Andreas, kurde, gotowa, zanim dołączysz. To Dolina Aury, dawaj, Dolina Aury.
No to chodź.
Kurde, też jest zajęta. To Pirat Island. Kurde. Ocelot, Ocelot Isle.
O, zaraz.
Arena 4, kliknij tutaj. I nie mogę.
Nie mogę.
Oj, Hygy Arena 2.
Arena 2, tak? Kliknij tu. Gdzie ty jesteś?
Jestem, jestem, jestem. O, siema Kapi, dobra, siema, siema, siema.
Siema, siema.
Dobra, ludzie.
O co chodzi?
Co, tutaj są skrzynie na mapie, no i tutaj są skrzynie na mapie i musimy je znaleźć.
Ja nie? Ja z tym byłem koksem, tylko mnie zabijali. Nie wiem dlaczego.
My to, wiesz, jak my w to dawno graliśmy. Dobra, szybko, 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 chodź na środek.
Jest
Zarąbali mi mieczyk.
Aha.
Kurde, gówno mam teraz. Dobra, chodź, spieprzamy stąd, to gówno znajdziemy. Jesteś. Kapi, tutaj chodź za mną. Ja chyba mniej więcej wiem, gdzie są skrzynie. Chodź za mną tutaj, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Tam jest pełno typów, a ja nie chcę zdednąć. O kurde, i... Mam łuk. Dobra, chodź tu dalej. Za mną.
No ja, no dlaczego ty masz EQ, a ja nie?
Kapi, teraz będzie dla ciebie skrzynia, jak znajdę. O, tu jest skrzynia, bierz dla ciebie.
Może mieć jak śmieć? Tu patów nie było.
<laughs>
<laughs> Wszystko. Ej, nie, to jest jaki Diamond Sword. Ile ci to zrobiło damage?
Zero!
Ej, wysekund, niego.
Uważaj, typa! Typek... O kurna! Ucieka! On nie ma miecza! On nie... O kurde. O, tam jest pełno typów!
To jest tak! Ej, no goni cię!
Goni mnie!
Ja trochę plecy.
Help me! O, biję go, ja uciekam, ja uciekam.
Ja go biję z patyka! Dobra, zauważył mnie. Ja go z patyka biłem. No pomóż mi.
Ale debil, on nie ogarnia. Kurde! <laughs> Ogarnia. <laughs> Dobra, uciekamy! Odsuń się.
Ja mam tylko 3 głody.
O kurde, mać! Nie! Pip! Dobra. Dobra, dawaj. Na inną arenę.
Ja go z patyka biję, nie?
Dobra, dawaj na inną arenę.
Dam, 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 dam. Czekaj, będę go bić. Ja go biję! Nie, nie mogę. Ja pierniczę.
Dobra, chodź na San Andreas. Kurde mać, no nie ma. Dobra, no to na arenę 1. Jest, na arena 1. Arena 1, jesteś?
Ej, dlaczego ja pół głoda?
No bo na początku tak jest, nie? Dobra, znowu zaczyna się arenka, nie?
Ale to był normalnie cheater, nie? Biłem go z patyka, nie wiadomo dlaczego nie dedał. Chociaż ma prawie cały żelazny set. To jest bardzo dziwne.
Dobra, go, go. Musimy się trochę pospieszyć, bo mój do nagrywania może trwać tam 11 minut chyba max. Aż mam jeden patyk!
Ale nic.
<laughs> Nie! Nie mam czapki nawet. Dobra, Kapi, chodź za mną. Gdzie jesteś? Kapi! Kapi! <laughs> Kapi! Dobra, chodź, spieprzamy stąd.
Ja jest chyba jakaś skrzynka. Ale dobra.
Chodź za mną, spieprzam stąd. Ja stąd spieprzam.
Ja tobie potem co to było?
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Tu nic nie było. Dobra, musimy stąd iść, bo zaraz nas zabiją.
To jest dwaj tacy bez EQ. Moja skrzynka, moja... 20 strzał.
Ja będę bić ich z patyka. Dobry pomysł?
A ja strzał.
Ej, nie sprintuj już, bo tracisz tylko głody. O, to jest skrzynia.
Twoja. Co jest?
Uuu.
Ja pierdolę.
<laughs>
To moja skrzynia.
No. Ja ją pierwsza założę.
No i teraz znajdę znowu patyk.
Dobra, chodź tutaj za mną. Musimy się tu jakoś wspiąć. Ej, tu chyba się... Nie wiem, czy... O kurde! Skrzynia. Czekaj, zobaczmy, co tu jest.
Moja, to jest moja.
Ej, tu jest tu coś jest dla ciebie. Kurde, dla mnie był napierśnik, ale okej.
Tu.
<laughs> Ci ten.
Mam mleko, dobra.
Stevie jeden. O, skrzynia!
No come on. Skrzynia twoja jest.
Uuu, uuu.
Sam jest na stronie. No kurde, ty się śmiejesz.
Gdzie ty zleciałeś? <laughs> Aha, tu. Dobra, czekaj, zjem zupkę, nie? Zdrowa zupka, zdrowe odżywianie, nie?
Ej, to jest nie fair, bo ja nie mam nic do jedzenia.
Czekaj, tu nie zejdziemy, tu tam nie schodzę, bo kurde, to jest niebezpieczne. Zabiją. Pip.
Jest tylko 4 graczy.
Ach, to łatwo pójdą. Musimy...
No, bo ja mam tak są sety.
Kapi zawsze tak podchodzi źle. Dobra, i chodź tutaj, może tutaj na górze może coś będzie. O, ja dobrze pamiętam, to w poprzednich wersjach to można było niszczyć liście, ale nie jestem pewien. Da się jeszcze to robić? Niszczyć liście? Chyba tak.
Nie wiem.
Chyba tak, bo coś takiego było. Mało kto już to nagrywa, bo to już jednak ma trochę swoich lat. O kurde! Łuki 20 strzał, to dla ciebie. Masz, pyk. Ty będziesz łucznikiem.
Wow, mam 60 strzał.
Ty będziesz łucznikiem. Ja też mam...
A to jest moja skrzynia, moja, ja nie mam miecza.
<laughs> A nie, kurde, nie mam.
Skrzynia, widzę skrzynię.
Ja też widzę. Kurde, zleciałem, pół HP, nie?
No, nic nie ma.
Nie, kurde. Ale tam jest...
Ja widzę na drzewie jakąś skrzynię.
Kapi, tylko ci się nie zabij, kurde. Zaraz zginiesz.
Mam dwa ciastka. I widzę kolejną skrzynię.
Aż dwa. A i daj mi jedno ciastko.
Zjadłem wszystkie, miałem mało głodów.
<laughs> Kurde, ja nie mogę. Pip. Dobra, idziemy dalej. Jump, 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 jump.
Dum, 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 dum. Skrzynia, skrzynia.
Skrzynia, skrzynia! No! <laughs> Jest! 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 Jest, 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 jest. Jestem dobry.
Kolejna skrzynia jest moja. No ale ja się tak nie popieprzę, bo ja nie mam miecza, a nie mam sobie jedzenia. Tak przy...
Tak przy okazji ja też nie mam, nie? O! To jest skrzynia. Ja chcę skrzynię.
No.
<laughs> Nie, no kurde, i mam kompas. Będę pokazywał, gdzie jest. Tylko że na ciebie cały czas pokazuję, nie?
Ej, a dlaczego tam klaty nie...
O, skrzynia! Ej, mam na ciebie kamienny miecz!
Wow! Ty, ja mam aż dwa kamienne miecze.
Ludzie już pewnie są cali diaksowi. Albo nawet żelaźni, nie?
My też, prawie. Skrzynia!
No!
Gówno w niej było, na serio. Nic nie było. Skrzynia! Ja chcę jedzenie. Nie ma nic, nic nie ma. Gówno.
Jezus, już tak biegłem tutaj, już myślałam, że...
Skrzynia!
Nice! Coś dla mnie.
Coś do żarcia?
Buty.
Jest.
Żelazne.
Ej, to jest dźwig!
Żelazne.
Tu jest dźwig! Stary, na dźwigu jest jakaś skrzynia. Jedę na dźwig, sorry.
Gdzie ty jesteś?
Na dźwig się wspinam.
Koło tego więzienia czy czegoś?
Ja się na dźwig wspinam. Widzisz mnie? Na dźwig. Tu jest taki dźwig ze złota.
Ja tu widzę ten. Czy nie?
Typ jakiś, jakaś dziewczyna tu jest! Tu jest jakaś dziewczynka! Idzie do ciebie jakaś dziewczynka!
Aha, już widzę. Gdzie ona jest?
O kurde, ma łuk. Tutaj! Widzisz?
Co?
O kurde, dwóch typów! O, widzę cię, Kapi! Tu jest jeden, ale tu jest jeden Polak, a drugi,
Diaksowy miecz! Ona ma diaksowy miecz! Widzicie, kurde, chłop miecz!
<laughs> Wbijaj! Wbijaj! <laughs> Idę ci pomóc, stary.
No pomóż mi!
No nie, <laughs> zginąłem! <laughs> Dobra. Jezu.
Zabiłem ją! <laughs>
Dobra, ten.
Ja ją zabiłem, nie?
Dobra.
Gdzie, nie ma tu jedzenia. Nie, nie mam jedzenia.
Dobra, to ja wam trochę poopowiadam, jak już, bo zaraz będziemy kończyć, jak Kapi wygra.
Widzę typa, widzę typa.
Dobra, Kapi, dobra, zrobimy tak. Kapi tam walczy, to ja wam coś powiem. Z Kapim będę nagrywać trochę mało odcinków. Kapi dużo czy mało?
Tak średnio.
No tak średnio. Z Bartkiem będę nagrywał wkrótce, bo tam nie ma go jakiś czas. Z Dawidem będę nagrywał najczęściej, tak żebyście wiedzieli.
Zabiłem kolejnego typa, wygrałem.
Dobra, Kapi, już będziemy kończyć, ustawiaj się.
Już. Dobra.
Dobra. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Kapi, powiedz, co mają robić.
Kupę w majtki.
No właśnie, kupę w majtki. Pozdrawia. No kto pozdrawia?
Ja.
No właśnie, pozdrawia Kapi i ja. Subskrybujcie, łapki w górę, lajki i tydy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!